A dzisiaj sprawdzę, ile miedzi jest w dziesięciu kilogramach dławików z lamp jarzeniowych, czy będzie srebro w stycznikach, które znalazłem razem z tą potężną wiązką przewodów, moje dwa sposoby na wydobycie rudej z małych cewek oraz ile i jaki surowiec będzie w pięciu niewielkich transformatorach. A do tego trochę innych złomowych gratów do szybkiego odzysku. I jeszcze to małe koło od roweru, które niedługo zmieni swoje pierwotne przeznaczenie. Ale o tym później. Wszystko, co tutaj widzicie, to w sumie dwadzieścia sześć kilogramów, za które zapłaciłem sześćdziesiąt pięć złotych, czyli sporo. Jak zwykle celem tego zakupu było to, żeby maksymalnie odzyskać wszystkie surowce wtórne i pomnożyć zainwestowane pieniądze. Czy to się uda, okaże się dopiero na koniec, jak wydobędę wszystkie kolory, przeważę i przeliczę po aktualnych cenach. Jestem bardzo ciekawy, jak to dzisiaj wyjdzie, także łapa w górę i lecimy z odzyskiem. I jako pierwsze dławiki, zwane również statecznikami, te, które mam, są większe i pochodzą zapewne z lamp przemysłowych, bo w lampach domowych można spotkać takie małe, no i dużo lżejsze, ale tymi zajmę się kiedy indziej. No dobra, tu wystarczy tylko pozbyć się blaszki, no i wytłuc młotkiem to uzwojenie ze środka. Tak jak sprawdziłem, wszystkie są produkcji niemieckiej, dlatego jest duże prawdopodobieństwo, że będzie w nich uzwojenie miedziane. No dobra, wkręcam w imadło, pozbywam się tej blaszki mocującej, no i resztę wybiję młotkiem. Dławiki skonstruowane są dość solidnie i trzeba troszeczkę siły użyć, żeby się do nich dobrać, ale za pomocą imadła i małej żaby idzie to bardzo szybko. Wystarczy tutaj porozginać bokami. No i zaraz się okaże, czy zakup tych lekko ponad dziesięciu kilogramów będzie się opłacał. Zobaczymy, ile wyjdzie z nich miedzi, a ile złomu, bo wszystko chcę policzyć i poważyć oddzielnie. Dobra. O. Z jednej i z drugiej strony. Moment. I blaszka rozdzielona. Dobra, to trafi do złomu, a to zaraz rozbijam młotkiem. No i zobaczymy, <laughs> ile waży to jedno uzwojenie, no i czy w ogóle jest miedziane. Wezmę sobie puste wiaderko na złom, młoteczek, no i zobaczymy. To od razu wrzucam już do złomu. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Taki mój sposób, moim zdaniem najszybszy, po prostu wymłotkować to te stalowe blaszki, które otaczają uzwojenie, i to jest dosłownie kilka chwil. Wystarczy tylko, że pierwsze wyskoczą i już później idzie bardzo, bardzo łatwo. O! Solidna, solidna konstrukcja. Proszę, to już praktycznie, praktycznie na wierzchu.
Często takie dławiki, jak mam ich niewiele, rozbieram od razu na złomowisku. No ale że tym razem <laughs> czasu troszeczkę miałem mniej, więc postanowiłem, postanowiłem zabrać je w całości. A przy okazji, no sprawdzę, czy jest to opłacalne. No na pewno mniej, jakby to rozbił na, na miejscu. No ale z drugiej strony, z drugiej strony, jeżeli w środku jest miedź, no to warto tę miedź zbierać, odkładać, kumulować. Bo miejmy nadzieję, że ceny, które póki co mocno spadły, i jest pierwsze, pierwsze uzwojenie na wierzchu. No i już po wadze nawet w ręku <laughs> czuję, że jest to miedź, także cieszy. I zaraz zobaczymy, ile taki jeden, takie jedno uzwojenie waży w stosunku do dławika. Zaraz to sprawdzę. Wrzucam na wagę jeden kompletny dławik i waży kilogram dwieście szesnaście gramów. Zapłaciłem dwa pięćdziesiąt za kilogram, czyli ten dławik kosztował mnie trzy złote i cztery grosze. A teraz już wydobyte uzwojenie miedziane. dziesięć razy mniej, sto dwadzieścia osiem gramów. W tej chwili cena miedzi na Metalleo to jest dwadzieścia sześć złotych i osiemdziesiąt groszy, czyli dostałbym za to uzwojenie trzy złote czterdzieści trzy grosze. Jakiś zarobek jest, co prawda niewielki, ale jest. Ale jak wiecie, ja miedzi po tej cenie nie będę sprzedawał, ponieważ miedź zbieram, chcę jej uzbierać jak najwięcej, może i tonę. I na pewno pierwsza sprzedaż miedzi u mnie będzie wtedy, kiedy cena przekroczy trzydzieści trzy, może trzydzieści cztery złote. Więc policzmy, po trzydzieści trzy złote nawet, to jest cztery złote i dwadzieścia dwa grosze. No i to już jest dobre dwadzieścia pięć procent zysku. No i na to będę czekał, na to będę liczył. A teraz zabieram się za te wszystkie dławiki. No i zważymy sobie całość odzysku, ponieważ niektóre są większe, niektóre mniejsze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dławiki ogarnąłem dosłownie w parę minut. Mam złom i mam wydobyte uzwojenia. Zważę najpierw złom, taruję wagę dużym wiadrem i zobaczmy, ile tego złomu zostało po tym odzysku. osiem kilogramów siedemset osiemdziesiąt osiem gramów po osiemdziesiąt pięć groszy. To za sam złom jest siedem złotych czterdzieści siedem groszy. Zapiszę, wytaruję wagę i wrzucam te wydobyte uzwojenia na nią. Kilogram trzysta sześćdziesiąt gramów, czyli z dziesięciu kilogramów dławików wychodzi tysiąc trzysta sześćdziesiąt gramów, czyli kilogram trzysta sześćdziesiąt miedzi, bo wszystkie uzwojenia są miedziane. Policzę nawet po obecnych cenach. dwadzieścia sześć osiemdziesiąt to jest trzydzieści sześć złotych i czterdzieści pięć groszy. Po zapisaniu czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt dwa grosze. A te dławiki kosztowały mnie dwadzieścia pięć złotych. Także słuchajcie, jest fajny zysk. A przy rosnących cenach miedzi, mam nadzieję, <laughs> że rychłych wzrostach, może na jesieni, ten zysk na pewno będzie jeszcze większy. Także ta miedź na razie trafia do małego wiaderka, bo jeszcze na koniec sumuję cały odzysk z tych moich dzisiejszych działań. A na warsztat wpadają styczniki produkcji francuskiej tym razem i to taka konstrukcja już nowoczesna. Ich waga to dwa kilogramy, a koszt zakupu pięć złotych. Sprawdzę, czy w środku są jakieś styki srebrne, a jeśli tak, to samego srebra muszę odzyskać około dwóch gramów, żeby zwrócił się <laughs> koszt zakupu. Liczę jeszcze oczywiście na trochę miedzi z cewek. Ok, rozkręcam jednego i patrzymy, co ma w środku. Na pierwszy ogień ten największy, pozostałe poczekają. Muszę go jakoś szybko, sensownie porozkręcać. Oczywiście wkrętarka w ruch. Wszystkie śrubki do odkręcenia. Dobra, jeszcze te dolne. I zobaczymy, czym nas zaskoczy francuski stycznik. Miejmy nadzieję, że zaskoczenie będzie pozytywne. Dobra, rozpadł się na dwie części. Jest jakaś niewielka cewka, czyli troszkę miedzi z tego będzie. Tu chyba będzie mosiądz pobielany. Nie, to stalowe. Te blaszki tutaj przy cewce są stalowe. Dobra, to też stal do wyciągnięcia, ale to za chwilę. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, czy jest to, to, na czym najbardziej mi zależy. Dobra. Takich konstrukcji jeszcze nie rozkładałem na czynniki pierwsze, więc muszę spojrzeć, jak się do niego dobrać. Spróbuję to wyłamać i reszta powinna wyjść, albo i nie. Dobra, tu wychodzi. I jeszcze z tej strony. Dobra. Jakieś styki tutaj widać, ale nie wiem, co jest z drugiej strony. A zaraz się dowiem. Dobra, udało się. No i sprawdźmy.
Małe styki pomocnicze. Wyciągam. No i jakieś tam niewielkie sreberko jest. Mam nadzieję, że to sreberko. Zaraz to będę sprawdzał cieczą probierczą. Ale tu sobie do kuwetki poukładam. Tutaj są większe. No i zobaczcie. Piękne styki z dużymi groszkami. Świetnie. Już jestem zadowolony. Wypadają kolejne. A zaraz będę, będę sprawdzał, czy to faktycznie jest srebro. Tylko jeszcze muszę się dobrać do tych. Czy można je wysunąć, tak jak w innych przypadkach? Tak, można je wysunąć na zewnątrz. Tylko tutaj te plastiki blokują. O, świetnie wyszło. Tak jak mówiłem, takiej konstrukcji francuskiej jeszcze nie miałem okazji rozkładać. Dlatego pierwszy najgorszy, a później już poleci. Dobra. Powysuwam sobie je na zewnątrz i teraz powinny ładnie powychodzić. O, te są mniejsze, a tu styki z pięknymi, dużymi grochami. Zobaczcie. Fajnie. Cztery z jednej, cztery z drugiej. Ok. Jeszcze posprawdzam sobie te elementy, ale tu reszta to już stal. Dobra, to sobie zaraz posprzątam. Spojrzę tylko, czy wszystko wydobyłem. Wszystko się zgadza. Trzy z jednej, trzy z drugiej, pomocnicze i te podwójne. Dobra. Odzyskane. Jeszcze tylko sprawdzę. To jest mosiądz. Mosiądz żółty. A teraz jeszcze zobaczmy cieczą probierczą. Czy to aby na pewno jest, jest sreberko. Troszkę sobie tutaj je zarysuję. O, dobra. I sprawdzamy. Kolor zmienia się bardzo szybko. Zobaczcie. Kolor zmienił się bardzo szybko na ciemny, taki brązowy. Także na pewno sreberko i groszki są spore, przynajmniej w tym największym.
No dobra, tak jak widzicie, troszkę jest. Zabieram, tu posprzątam, zabieram się za mm, te mniejsze i te najmniejsze, żeby wydostać każdy najmniejszy płatek srebra. Dobra, widzimy się już z samymi stykami w kuwetce. Kolejne styczniki dały się rozłożyć już bez problemu i oddały sporo styków. Myślę, że to będzie troszeczkę więcej niż dwa gramy srebra, ale zaraz zobaczymy. No i jeszcze te pięć cewek, z których będzie troszkę miedzi. Dajcie mi chwilę, ja sobie to wszystko odpalę, a Was zapraszam na króciutką aktualizację ze schronu, który będzie nieodłączną częścią tego kanału. A w schronie prace poszły mocno naprzód. Zobaczcie, udało mi się zalać posadzkę. trzy i pół godziny mi to zajęło, ale udało się. No i teraz już będzie można działać dalej. Teraz zostawiam ten beton na kilka, kilkanaście dni, żeby dobrze dosechł, wysezonował się, no i będzie można działać dalej. Na suficie zawisła nowa lampa, ale nie jestem z niej zadowolony i będę chciał ją wymienić, no ale na razie niech wisi. W następnej kolejności wykończenie sufitu, no a później ściany. A co będzie dalej, <laughs> to się zobaczy. Ok, wracamy do warsztatu. No to zobaczmy, ile te pięć w gruncie rzeczy niewielkich styczników oddało surowca. Jest miedź, jest srebro i odrobinę mosiądzu żółtego. Na początek zważę miedź. dwieście pięćdziesiąt dwa gramy. Licząc nawet po aktualnych cenach, to jest sześć siedemdziesiąt pięć. No ale najważniejsze, ile jest srebra. Dobra, waga gotowa, włączona. Taruję sobie ją i ważę srebro. Zobaczcie, równe dziesięć gramów. Nawet chcąc sprzedać to srebro po dwa pięćdziesiąt za gram, to jest dwadzieścia pięć złotych. Dodając sześć siedemdziesiąt pięć za miedź, to jest ponad trzydzieści jeden złotych. A za styczniki zapłaciłem ciutkę ponad pięć złotych. Także opłacało się i to bardzo. A razem ze stycznikami odkupiłem tą dość sporą wiązkę cienkich przewodów. Zaraz ją zważę, no i zobaczę, jaka będzie z niej opłacalność, sprzedając ją minimalnie po siedem złotych za kilogram. Waży trzy kilogramy sześćset czternaście, czyli dostanę za nią dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści groszy. Także znowu super, bo na plus. A teraz szybko zabieram się za te pięć niewielkich transformatorów, żeby sprawdzić, czy jest w nich miedź, no i jaka będzie tym razem z nich opłacalność. A rzeczone transformatory ważą sześć kilogramów dwieście pięćdziesiąt gramów i wydałem na nie piętnaście złotych. Mam nadzieję, że miedź w nich zawarta, o ile jest, pokryje koszt zakupu, no i może da coś jeszcze zarobić. A jak ja się do nich dobieram? Do tych, które są spawane, no to prosta rzecz, rozbijam młotkiem spawy i to uzwojenie ze środka wychodzi. A te, które nie są spawane, po prostu przecinam w pół takim nożem, który też kiedyś znalazłem na złomowisku. Przecinam za pomocą noża i młotka. A jeżeli ten nóż nie daje rady, na przykład przy tych większych, no to wjeżdża siekierka. I też na pół i później z tych połówek uzwojenia wychodzą. Także prosta rzecz i idzie naprawdę bardzo szybko. Także zaraz to uczynię i pokażę Wam już półprodukt po przecięciu. I tak jak widać, trzy trzeba było przeciąć w pół, a dwa były spawane i po prostu w całości to uzwojenie wychodzi.
Teraz wrzucam do złomu, to też wrzucam do złomu, a tutaj już wystarczy tylko rozplątać to, co jest w środku. Tu po wadze czuję, że chyba jest aluminium, a wreszcie, tak jak widzicie, jest fajna miedziucha. No dobra, zaraz się okaże, ile jej będzie. I z pięciu niewielkich transformatorów zostały dwa wiaderka. Jedno ze złomem, a drugie z miedzią. Okazało się, że wszystkie te uzwojenia w transformatorach były miedziane. Super. Ok, wagę już mam starowaną, także przeważmy i przeliczmy opłacalność zakupu tych transformatorów. Pierwszy złom. cztery kilogramy dziewięćset osiemdziesiąt osiem gramów po osiemdziesiąt pięć groszy, cztery złote dwadzieścia cztery grosze. Zapisuję. Złom na bok i miedź. Kilogram dwadzieścia osiem. Po aktualnych cenach dwadzieścia sześć osiemdziesiąt, dwadzieścia siedem złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. A po zapisaniu trzydzieści jeden złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. <laughs> Także super, jest sto procent. No ale powtórzę jeszcze raz, po takich cenach to ja sprzedawał miedzi nie będę. No dobra, a teraz rozbrajam to ustrojstwo, wydobywam te cztery małe cewki i pokażę Wam dwa moje sposoby na wydobycie rudej. W dwie minuty rozłożyłem tę część na czynniki pierwsze, prawdopodobnie było to coś z samochodowej instalacji gazowej. No i oprócz cewek wyciągnąłem z tego trochę stali, mosiądzu żółtego, stali nierdzewnej i aluminium. No dobra, teraz jeszcze trzeba wyciągnąć miedź z tych cewek i zaraz Wam pokażę moje dwa sposoby na to. Pierwszy sposób to po prostu zmiażdżenie takiej cewki w imadle. Te plastiki są dość kruche, chociaż czasami zdarzają się bardzo elastyczne i ten sposób nie działa. W jedną stronę i w drugą stronę i powinno bardzo ładnie wyjść to uzwojenie ze środka. Jest to sposób cichy, bez uderzania młotkiem, żeby nie hałasować, jeżeli ma się wrażliwych, że powiem, sąsiadów. No i zobaczcie, i ze środka ładnie uzwojenie wychodzi. Ruda na wierzchu i taką kulkę z cewki mamy na wierzchu. A drugi sposób, który czasami stosuję, to po prostu przecięcie brzeszczotem cewki od góry, zdjęcie takiej czapeczki. Przy małych cewkach też bardzo skuteczny. Trwa parę sekund i też fajnie uzwojenie ze środka wychodzi. To takie ciche sposoby właśnie, żeby <laughs> nikomu hałasem młotka nie dokuczać. Czasami wieczorem, jak jestem w warsztacie i nie chcę za mocno hałasować, to tak sobie właśnie te cewki otwieram i wyjmuję z nich Miedziuchę. No dobra, proste, a skuteczne sposoby. No i zobaczcie, z tych czterech naprawdę niewielkich cewek odzyskałem równe sto gramów miedzi. No i powoli zbliżamy się do końca dzisiejszego odzysku złomowych zakupów. Zostało mi jeszcze parę tych drobiazgów, drobna elektronika, jakieś cewki, części samochodowe. Myślę, że szybko się z tym uporam i będę mógł przejść do ogólnego podsumowania. No i zobaczymy, czy wydanie sześćdziesięciu pięciu złotych na to wszystko <laughs> się opłacało. Końcowy kadr ustawiony, więc ogólne podsumowanie <laughs> mogę zaczynać. Najpierw złom, bo jego jest najwięcej. Taruję wagę i wrzucam ten ciężar. szesnaście kilogramów sześćset czterdzieści gramów po osiemdziesiąt pięć groszy, czternaście złotych i czternaście groszy. Zapisuję i jedziemy dalej. Taruję wagę i wrzucę tę wiązkę, którą już widzieliście. trzy kilogramy sześćset czternaście gramów po siedem złotych dwadzieścia pięć trzydzieści i zapisuję. I dalej trochę elektroniki. Policzę jako płytkę brązową po cztery dwadzieścia. trzy trzydzieści dziewięć zapisuję. Resztki zasilacza komputerowego po pięć dwadzieścia. cztery siedemdziesiąt pięć i zapisuję czterdzieści siedem złotych pięćdziesiąt osiem groszy, a do odzyskania, przypomnę, jest sześćdziesiąt pięć. Mam troszeczkę stali nierdzewnej po cztery złote, całe trzynaście groszy, ale zapisać trzeba. A, i tu jeszcze mi wpadły przekaźniki, ale te zostawiam w całości. Przynajmniej na razie. Odkładam. No i aluminium w miksie po cztery dziewięćdziesiąt, złoty trzydzieści dziewięć, zapisuję. Aluminium odlew po pięć dziesięć, pięć dwadzieścia sześć i zapisuję pięćdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt, trzydzieści sześć groszy. No to teraz mosiądz żółty, którego też jest niewiele, po siedemnaście siedemdziesiąt, trzy dwanaście i zapisuję pięćdziesiąt siedem czterdzieści osiem i została już chyba tylko miedź. Także wrzucam ją na wagę i licząc po cenie aktualnej, a jest tej miedzi trzy kilogramy trzysta dwa gramy, dwadzieścia sześć osiemdziesiąt, za samą miedź osiemdziesiąt osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. I po zapisaniu sto czterdzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy, ale do tego należy doliczyć jeszcze dwadzieścia pięć złotych za srebro, czyli w sumie jest sto siedemdziesiąt złotych. Czyli ponad sto pięćdziesiąt procent do przodu. Znowu świetny odzysk, widzimy się przy kolejnym.